Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam na kolejnym majowym spotkaniu Talentu, które poświęcimy zagadnieniu sprawiedliwości, a właściwie człowieka sprawiedliwego. O tym, czym jest sprawiedliwość i kim jest człowiek sprawiedliwy, pięknie mówi nam Pismo Święte. Ono nie odwołuje się do problemu uczciwości, realizowania umów, ale pokazuje człowieka w jego relacji do Pana Boga, określa człowieka sprawiedliwego jako kogoś, kto podoba się Panu Bogu, bo wypełnia Jego wolę. Pismo Święte wskazuje na osobistą świętość człowieka, którego określa mianem sprawiedliwego. Pismo Święte pokazuje, że sprawiedliwi to ci, którzy czynili dobro i tych ludzi przeciwstawiano grzesznikom. O tym, czym jest sprawiedliwość, pięknie napisał w jednej ze swoich książek kardynał Martini. Mówi, że są trzy rodzaje sprawiedliwości, trzy znaczenia tego słowa. Pierwsza to sprawiedliwość Boga. To jest ostateczne zbawienie przez Boga ofiarowane wszystkim ludziom. Istnieje też sprawiedliwość człowieka. To są właśnie jego dobre, pobożne uczynki, przestrzeganie prawa, jałmużna, świętość moralna. To, o czym mówiło Pismo Święte. I wreszcie jest sprawiedliwość społeczna. To stosunki międzyludzkie oparte na sprawiedliwości. Kardynał Martini mówi, że te trzy rodzaje sprawiedliwości, te trzy rzeczywistości, one połączone są ze sobą jak korzeń, kwiat i owoc. Korzeniem, tym fundamentem jest sprawiedliwość Boga. To Bóg czyni człowieka sprawiedliwym, to Jego łaska sprawia, że jesteśmy usprawiedliwieni. Mówiliśmy wcześniej, że to jest darmowy dar Boga, niezasłużony przez nas. Jego łaska czyni nas sprawiedliwymi. Kwiatem są dobre uczynki, te, które są spełniane według woli Boga.
Natomiast owocem ma być sprawiedliwość społeczna, relacje pomiędzy nami, solidarność, miłość. To jest postawa, która sprawia, że człowiek szuka nie tylko swojego zadowolenia i własnego pożytku, ale podporządkowuje to wszystko Bogu i dobru swoich braci. Czym jest sprawiedliwość jeszcze? O tym mówi nam refleksja filozoficzna. W dziedzictwie tej myśli sprawiedliwość jest umieszczana w ramach czterech cnót kardynalnych, obok takich cnót jak roztropność, umiarkowanie i męstwo. Skąd ta nazwa? Od łacińskiego cardo, czyli zawias. Na tym zawiasie wisiała brama, drzwi i dzięki temu zawiasowi mogła się ta brama przesuwać, obracać. I ten obraz pokazuje, że na tych czterech cnotach kardynalnych zasadza się, wisi jak gdyby całe życie moralne człowieka. Wokół tych cnót grupują się wszystkie inne cnoty. Katechizm Kościoła katolickiego mówi, że ta sprawiedliwość jest cnotą moralną. Ona polega na stałej i trwałej woli oddawania Bogu i bliźnim tego, co im się należy. Święty Tomasz dodawał, co im się słusznie należy. Sprawiedliwość w stosunku do Pana Boga to inaczej cnota religijności, a w stosunku do ludzi sprawiedliwość uzdalnia do poszanowania praw każdego człowieka i do wprowadzania w stosunkach pomiędzy ludźmi harmonii. I to sprzyja bardzo naszej bezstronności względem osób i dobra wspólnego. Człowiek sprawiedliwy, często ten wspominany w Piśmie Świętym, wyróżnia się zarówno prawością swoich myśli, jak i prawością postępowania. O tym, czym jest sprawiedliwość, przepięknie napisał kiedyś kronikarz Wincenty Kadłubek. Przyznam, że ta jego definicja bardzo mnie zaskoczyła, ale jednocześnie wzruszyła. Sprawiedliwość polega na tym, aby najbardziej pomagać tym, którzy mogą najmniej.
To przepiękne sformułowanie mistrza Wincentego. Ono pokazuje, że sprawiedliwość to coś znacznie więcej niż wyrównanie rachunków. Powtórzę, sprawiedliwość polega na tym, aby najbardziej pomagać tym, którzy mogą najmniej. Idzie o to, by w relacjach międzyludzkich kierować się wrażliwością na potrzeby innych. Każdy przecież ma równą godność i prawa, które wynikają z tej godności. Osoba jest zawsze celem ostatecznym społeczeństwa, które powinno być jej podporządkowane. Każdy człowiek, który jest stworzony przez Boga, ma prawo do szacunku i odpowiedniego wsparcia. W katechizmie Kościoła katolickiego czytamy: obowiązek traktowania drugiego człowieka jako bliźniego i czynnego służenia mu jest szczególnie naglący wtedy, gdy będąc pozbawiony czegoś, znajduje się on w potrzebie. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Ta definicja sprawiedliwości podana przez Wincentego Kadłubka jest zakorzeniona właśnie w refleksji nad tym krótkim fragmentem z Ewangelii Świętego Mateusza. Sprawiedliwość polega na tym, aby najbardziej pomagać tym, którzy mogą najmniej, którzy są w potrzebie. Czy sprawiedliwie to znaczy równo? Popularne powiedzenie mówi, że nie. Sprawiedliwie to nie znaczy równo. Trzeba bowiem widzieć wielorakie różnice pomiędzy ludźmi, które wynikają na przykład z wieku, zdolności umysłowych, pozycji człowieka i te różnice wynikają również z różnych potrzeb. Te różnice są związane z planem Pana Boga. On chce, aby każdy otrzymywał od drugiego to, czego potrzebuje. I by ci, którzy posiadają jakieś szczególne talenty, udzielali dobrodziejstw tym, którzy tego potrzebują. Te różnice zachęcają często i też zobowiązują do wielkoduszności, życzliwości i dzielenia się.
Dla każdego przedsiębiorcy czymś bardzo ważnym jest sprawiedliwość wymienna. Ona reguluje różne kwestie pomiędzy ludźmi. Ta sprawiedliwość wymienna opiera się najczęściej na zawartej umowie. To z nią mamy do czynienia wtedy, kiedy regulujemy należności wobec współpracowników, dostawców, klientów. Katechizm Kościoła katolickiego stwierdza: umowy podlegają sprawiedliwości wymiennej, która reguluje wymianę między osobami i między instytucjami z uwzględnieniem poszanowania ich praw. Sprawiedliwość wymienna obowiązuje w sposób ścisły, a więc domaga się ochrony praw własności, spłaty długów i dobrowolnego wypełnienia zaciągniętych zobowiązań. Bez sprawiedliwości wymiennej nie jest możliwa żadna inna forma sprawiedliwości. A więc człowiek zaangażowany w biznes ma wyjątkową sposobność do praktykowania sprawiedliwości, ale wiemy też, że jednocześnie doświadcza wielu przeszkód i szeregu wątpliwości. Nie zmienia to jednak faktu, że mamy dążyć do doskonalenia postawy człowieka prawego, w tym biblijnym rozumieniu, który w każdej dziedzinie życia pełni wolę Bożą. Co o sprawiedliwości mówi nam Pismo Święte? Sięgnijmy do sytuacji opisanej w Ewangelii Świętego Mateusza w 22 rozdziale. Czytamy. Wtedy faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby podchwycić Jezusa w mowie. Posłali więc do Niego swych uczniów razem ze zwolennikami Heroda, aby mu powiedzieli: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Na nikim ci też nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką. Powiedz nam więc, jak ci się zdaje, czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Jezus przejrzał ich przewrotność i rzekł: Czemu mnie wystawiacie na próbę, obłudnicy? Pokażcie mi monetę podatkową. Przynieśli mu denara. On ich zapytał, czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli: Cezara. Wówczas rzekł do nich: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Gdy to usłyszeli, zmieszali się i zostawiwszy go, odeszli.
Mamy tu w tej ewangelicznej scenie dwie postawy. Z jednej strony ludzi, którzy zastawiają pułapkę na Jezusa, a z drugiej strony stoi przed nimi Jezus, człowiek prawy, sprawiedliwy, który pełni wolę Ojca. Ci, którzy zastawili na Niego pułapkę, okazują się ludźmi podstępnymi, którzy tylko pod pozorem poszukiwania prawdy i sprawiedliwości realizują swoje niecne cele. Oni nie są transparentni, przeźroczyści, jak ci ludzie, którzy szczerze pełnią wolę Boga. Jezus demaskuje ich hipokryzję, gdy ich nakłania do pokazania srebrnej monety podatkowej z bałwochwalczym wizerunkiem Cezara. W tamtych czasach zwykli ludzie na co dzień posługiwali się innymi monetami, judejskimi miedziakami, bez wizerunku władcy. I kiedy zobaczyli, że faryzeusze i wysłannicy Heroda mają ze sobą tę srebrną monetę, to byli zaskoczeni, że nie używają jej tylko i wyłącznie do płacenia podatków. To zdemaskowało ich również w oczach widzów, tych, którzy oglądali tę scenę. Jezus jako człowiek sprawiedliwy, wierny Bogu, okazał w ten sposób swoją moc. Jaki wzorzec osobowy możemy przedstawić, by ukazać człowieka sprawiedliwego? Przyszedł nam na myśl Józef z Nazaretu, patron rzemieślników i patron naszego duszpasterstwa. W Ewangelii świętego Mateusza powiedziano o nim, że był człowiekiem sprawiedliwym. I to pokazuje jedną z najważniejszych cech osobowości świętego Józefa. Jest właśnie człowiekiem sprawiedliwym w tym sensie biblijnym. Jego sprawiedliwość ukazała się w trudnym bardzo momencie, kiedy dowiedział się, że Maryja spodziewa się dziecka. I Józef nie odwołał się wtedy do dosłownej interpretacji przepisów prawnych, które pozwalały na odesłanie takiej kobiety, ale odwołał się do ducha tych przepisów i obronił dobre imię Maryi. Jako człowiek sprawiedliwy postąpił według swojego sumienia, które dążyło do wskazania takich zachowań, które są zgodne z duchem prawa i z miłością.
Jean Galot stwierdza, dla Józefa zatem być sprawiedliwym znaczyło mieć jak największą delikatność sumienia. I oznaczało to u niego postępowanie w absolutnej prawości, która uniemożliwia oszukiwanie innych, oszukiwanie też samego siebie. Józef nie poszukiwał akceptacji ze strony innych, ale stawał w całkowitej szczerości i otwartości przed Panem Bogiem. Ta jego prawość wewnętrzna znajdowała potwierdzenie w jego codziennych zachowaniach. Cytowany już Jean Galot stwierdza: Sprawiedliwy Józef przedstawia się nam u progu Nowego Testamentu jako wezwanie do doskonałej szczerości, którą Chrystus pragnie znaleźć w swych uczniach. Dzięki niej Józef był świadkiem zwycięskiej walki światła z ciemnościami. Patrząc na Józefa, nasuwa mi się jeszcze pewna dygresja. On był przeciwieństwem człowieka, który ma podzielone życie. O takiej postawie wspomina znany wielu z nas dokument Powołanie lidera biznesu. Przestrzega przed prowadzeniem podzielonego życia, kiedy oddzielamy wymogi wiary od pracy w biznesie. To jest postawa, której nie możemy określić mianem sprawiedliwej, ponieważ wtedy rodzą się bardzo negatywne skutki takiej postawy. Dokument Powołanie lidera stwierdza na przykład, że rodzi się przepracowanie ze szkodą dla rodziny lub dla życia duchowego, niezdrowe przywiązanie do władzy ze szkodą dla dobra wspólnego. Człowiek, który prowadzi takie podzielone życie, nie jest transparentny, spójny jak Józef w swoich zachowaniach, na pewno nie służy Panu Bogu i nie służy dobrze ludziom. Nie buduje czegoś, co jest harmonijne, co jest uporządkowane. Ta postawa oddzielania wiary od codziennych zachowań prowadzi do nieuporządkowania, do tego, że nie możemy wypełnić Bożego powołania.
Na zakończenie zastanówmy się nad trzema zagadnieniami. Jakie są obszary Twojej działalności biznesowej, które wymagają zmiany, aby przybliżyć się do ideału człowieka sprawiedliwego w tym biblijnym sensie? Zastanów się też, co uważasz za niesprawiedliwość i jakimi środkami chcesz jej przeciwdziałać. I wreszcie określ, co należy wdrożyć, aby wzmocnić u Ciebie trwałą wolę oddawania Bogu i bliźnim tego, co im się słusznie należy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie za miesiąc.